Prezydent Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Stanowisko niezwykle prestiżowe, przywódca największego światowego mocarstwa i jednocześnie osoba, w której rękach jest ogromna władza i możliwość pokierowania losami świata. No i jednocześnie jedna z najczęściej memowanych osób na kuli ziemskiej, począwszy od George'a Busha, na którego kadencję przypadło rozpowszechnienie się internetu, przez Baracka Obamę i Donalda Trumpa, aż do obecnie urzędującego Joe Bidena. Żadnego z nich internetowe śmieszki nie oszczędzały. Dosyć łatwo wybrać mi tutaj memicznego prezydenta numer jeden, bo takiego świra jak Trump, również w pozytywnym tego słowa znaczeniu, ciężko byłoby przebić pod względem memów. Ale czy jego następca, czyli Joe Biden, również jest memiczny? Co o nim wiemy, kim był, zanim stał się osobą, w rękach której jest największa armia świata? Zapraszam do obejrzenia odcinka o dziadziu Joe. Ale również w internecie należy mieć poważne zaplecze obronne, zarówno dla własnych danych osobowych, jak i własnego sprzętu komputerowego. Niestety to kiedyś były czasy i w internecie dominowały proste stronki napisane w H T M L, stawiane przez hobbystów. Dzisiaj nie ma czasów i wszędzie w internecie narażeni jesteśmy na szpiegowanie naszego ruchu w sieci, wyciąganie naszych danych osobowych, pozyskiwanie delikatnych informacji na nasz temat. Istnieją jednak narzędzia do tego, by się przed tym bronić. Takim narzędziem jest Surfshark V P N, który działa niczym czapka niewidka w Harrym Potterze. Używając Surfshark V P N możesz pozostać w internecie niewidoczny dla botów i oszustów chcących wyłudzić twoje dane na podstawie używanej lokalizacji. Mówiąc o lokalizacji, to program ten pozwoli Ci również korzystać z rozmaitych usług online jako użytkownik sieci z dowolnego miejsca na ziemi. Usługi streamingowe takie jak Netflix czy Disney Plus mają różne filmy dla różnych krajów, dlatego używanie Surfshark V P N pozwoli Ci poszerzyć możliwości korzystania z usług internetowych. Sam kiedyś miałem taki problem, bo kupiłem pay-per-view na Fame M M A i musiałem użyć V P N, żeby obejrzeć galę za moje wydane pieniądze, bo strona mnie blokowała ze względu na bliskość do granicy. Używanie Surfshark V P N jest naprawdę śmiesznie proste. Wystarczą dwa kliknięcia, żebyś zmienił się z Janusza Kowalskiego w dowolną postać na całym naszym globie. Użyj mojego kodu promocyjnego BadzmyPowazni, żeby zdobyć aż osiemdziesiąt trzy procent zniżki plus trzy miesiące ekstra. I spokojnie, Surfshark oferuje Ci trzydziestodniową gwarancję zwrotu gotówki, wszystkie potrzebne linki znajdziesz oczywiście w opisie. Wróćmy jednak do bohatera tego odcinka. Joe Biden jest obecny w amerykańskiej polityce od ponad pięćdziesięciu lat, jednak jak to zwykle bywa, to żebyśmy faktycznie w Polsce mogli zacząć robić sobie z niego jaja, musieliśmy czekać do wyborów prezydenckich. Urodził się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim jako syn handlarza samochodami Josepha Bidena seniora. Jego ojciec zaszczepił swoim synu pasję do samochodów. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w prezencie ślubnym podarował mu zielonego Chevroleta Corvette, auto, które Biden posiada do dziś i które uważa za najcenniejsze w swojej kolekcji.
Niestety dla rodziny młodego Bidena to działalność jego ojca nie zawsze była wystarczająca, żeby móc wyżywić rodzinę, dlatego młody Joe przez pewien czas mieszkał z dziadkami od strony matki. Rodzina Catherine Biden zmagała się z problemami alkoholowymi i musiała się tam dziać niezła patolka, ponieważ po dziś dzień Joe Biden jest abstynentem i unika napojów procentowych. W szkole grał w baseball oraz, według relacji, był gwiazdą szkolnej drużyny futbolowej. Po naoglądaniu się amerykańskich filmów dla nastolatków można założyć na tej podstawie, że Joe Biden musiał być w takim razie szkolnym czadem, ale z drugiej strony do dwudziestego roku życia bohater tego odcinka miał problem z jąkaniem się, nawet nie zawsze był w stanie wymówić płynnie swoje nazwisko i za dzieciaka nazywali go Joe Bye Bye. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym skończył prawo, jednak stricte jako prawnik pracował jedynie dwa lata, bo od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku rozpoczął karierę polityczną, najpierw jako radny hrabstwa Newcastle, następnie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku był senatorem stanu Delaware. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim miała miejsce jednak największa życiowa tragedia Joe Bidena. Jego żona Nilia i córka Naomi zginęły w wypadku samochodowym, a synowie Joseph i Robert trafili do szpitala. Biden załamał się wtedy kompletnie i rozważał odebranie sobie życia, ale w ciężkich chwilach pomagała mu rodzina. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym ożenił się z modelką Jill Jacobs, która pozostaje jego żoną do dziś i dzisiaj nosi tytuł pierwszej damy Stanów Zjednoczonych. No ale może już tyle tego krótkiego życiorysu Bidena, w końcu w latach siedemdziesiątych trochę ciężko było o memy. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego Biden pozostawał członkiem Partii Demokratycznej, przez trzydzieści sześć lat pozostawał senatorem ze stanu Delaware, co stanowi absolutny rekord. Szykował się na wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych w roku dwa tysiące ósmym. Wybory w U S A są dosyć specyficzne i zanim przejdą do swojego właściwego etapu, to najpierw mamy tam do czynienia z prawyborami w dwóch największych partiach, w których mogą głosować zarejestrowani sympatycy. Dopiero takie głosowanie wyłania kandydata na prezydenta. Organizowane są debaty w telewizji, kandydaci spierają się między sobą, natomiast wszystko jest tu o wiele bardziej delikatne, bo o ile w tych właściwych wyborach, gdy spiera się demokrata z republikaninem i mogą już po sobie jechać jak po psie, to podczas prawyborów na ogół kandydaci mieszają lekkie, uszczypliwe docinki oraz wyrazy szacunku do siebie. Nie inaczej było tym razem. Jak dobrze wiemy, prawybory te wygrał późniejszy wygrany wyborów ogólnych, czyli Barack Obama, ale Biden już wtedy dowalił zabawnym tekstem o Obamie, że jest pierwszym mainstreamowym czarnoskórym politykiem, który jest czysty i przystojny.
Not the first sort of mainstream African American who is articulate and bright and, and, and clean and a nice looking guy.
Yeah.
I mean, it's, that's a storybook, man.
Dosyć niefortunny tekst, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, gdzie na takie komentarze są przeczuleni. Barackowi jednak chyba spodobał się taki komplement, bo wybrał Joe Bidena na swojego kandydata na wiceprezydenta. To kolejny charakterystyczny element wyborów w U S A, gdzie głosuje się jednocześnie na kumpla prezydenta, który będzie pełnić rolę drugiej osoby w kraju. I tak oto Barack Obama stanął w pojedynku z Johnem McCainem z Partii Republikańskiej, który z kolei na swoją kandydatkę na wiceprezydent wybrał ówczesną gubernator Alaski, Sarę Palin. I niestety z memowego punktu widzenia dla Bidena to Joe został kompletnie przyćmiony w tym układzie, ponieważ w dwa tysiące ósmym roku to Sarah Palin stała się memem numer jeden, z której mnóstwo osób cisnęło bekę. Jako wicemiss Alaski z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku została tam uznana za milfa Ameryki. W popkulturze pojawiało się do niej dużo nawiązań, chociażby Eminem wspominał o niej w utworze będącym disem na celebrytów We Made You. W teledysku postać Sary Palin zagrała Lisa Ann, aktorka filmów przyrodniczych, którą znam tylko z opowieści kolegi.
And I'll invite Sarah Palin out to dinner, then nail her. Baby, say hello to my little friend.
Kolejnych osiem lat Joe pozostawał drugim najważniejszym człowiekiem w państwie. Dzięki swojej ważnej pozycji przyciągał znacznie więcej uwagi niż dotychczas. Tak jak wspomniałem wcześniej o niefortunnej wypowiedzi rasowej o Obamie, tak okazało się, że Joseph junior jest ekspertem od różnego rodzaju gaf i wpadek. Chociażby w roku dwa tysiące dziesiątym podczas wspólnego wystąpienia z Obamą dotyczącego służby zdrowia, gdy przekazywał głos prezydentowi, powiedział mu na ucho: to kurewsko ważna sprawa. Nie ogarnął jednak, że mikrofony będą w stanie wyłapać jego szept.
This is a big fucking deal. Thank you.
Kiedyś też poprosił publiczność o oklaski dla senatora Chucka Grahama i powiedział mu, żeby wstał i żeby wszyscy go zobaczyli, tymczasem Graham siedział na wózku inwalidzkim.
And I also am told that, uh, that uh, uh, Chuck Graham, state senator, is here. Chuck, stand up, Chuck. Let him see you. Oh, God love you. What am I talking about? I tell you what, you're making everybody else stand up, though, pal. Thank you very, very much. I tell you what, stand up for Chuck.
W ogóle ze względu na to, że dziadek Bidena był Irlandczykiem, to najczęściej on był delegowany do spotkań z przedstawicielami tej nacji i kolejną wtopę zaliczył w roku dwa tysiące dwunastym, kiedy powiedział, że dwóch gości, których zaraz wszyscy poznają, są jego przyjaciółmi i ta przyjaźń nie zardzewieje, a jego przyjaciele bez wątpienia są porządnie nasmarowani. Publiczność odebrała ten tekst jednak trochę dwuznacznie.
About them staying oiled and lubricated here. Ladies and gentlemen, Now, for you who are not full Irish in this room, uh, lubricating has a different meaning for us Irish.
Oprócz talentu do gaf okazało się, że Joe Biden to fanatyk lodów. Serio, żre je cały czas, bez przerwy. Jego ulubionymi lodami są waniliowe z kawałkami czekolady.
My name is Joe Biden. I love ice cream.
Kiedyś na Twitterze napisał, że jak temperatura wynosi powyżej zera, to już jest pogoda na lody. Biorąc pod uwagę, że całe życie był szczupły na takiej diecie, to chyba kolejny dowód na to, że tak jak każdy inny prezydent Stanów, tak również on jest reptilianinem.
An ice cream guy. Is the ice cream down that way?
W roku dwa tysiące siedemnastym córka Bidena Ashley przyznała, że swego czasu pokazywała swojemu ojcu mnóstwo memów z nim w roli głównej. Według niej, gdy Joe odkrył, co to są memy, to siedział godzinę przed kompem i się z nich śmiał. Powiedziała nawet o ulubionym memie ówczesnego wiceprezydenta, a był to opublikowany na Twitterze obrazek przytulających się Bidena z Obamą oraz ich żon Jill oraz Michelle gdzieś z tyłu, wraz z opisem, który niekoniecznie sugerował, że dwóch tych panów łączy tylko polityka. Na Imgurze użytkownik Tunnel of Platonic Friendship wrzucił zdjęcie z autografem Joe Bidena naniesionym na tego właśnie mema, aczkolwiek nie jestem w stanie potwierdzić autentyczności tego obrazka, mimo że był on często pokazywany w mainstreamowych mediach. No ale dobrze, z początkiem dwa tysiące siedemnastego roku Barack Obama kończył swoją drugą kadencję. Niektórzy spodziewali się, że Joe Biden wystartuje w prawyborach Partii Demokratycznej, nawet o tym myślał, niestety w roku dwa tysiące piętnastym na raka zmarł jego syn, co bardzo mocno go przybiło. Co dalej się stało, dobrze wiemy, więc przenosząc się w czasie o cztery lata, Donald Trump ubiegał się o swoją drugą kadencję i teraz jego kontrkandydatem został Joe Biden właśnie.
Did you see where he walked out in prime time right after it happened, holding ice cream, right? And the press asked him, what flavor is it, sir? What flavor? Uh, I think it's vanilla and chocolate. That was the question. They don't ask me questions like that.
Nie ma co ukrywać, ciężko okazać się bardziej barwną postacią niż Trump, więc w tym przypadku Joe był po prostu jego przeciwnikiem. Zarzuty, jakie przede wszystkim otrzymywał Biden, odnosiły się do jego wieku. Otóż w tym roku, to znaczy w dwa tysiące dwudziestym drugim, Joe kończy osiemdziesiąt lat. Za dwa lata na koniec swojej kadencji będzie mieć osiemdziesiąt dwa lata, co będzie absolutnym rekordem, jeśli chodzi o wiek prezydenta Stanów Zjednoczonych. Po prawdzie Trump jest niewiele od niego młodszy, ale fakt faktem Donald przy Joe wygląda, jakby miał znacznie więcej werwy. No cóż, ciężko nie przyznać racji w tym argumencie, bo nawet jeśli ktoś w tym wieku wciąż jest w pełni władz umysłowych, to jednak bycie prezydentem najpotężniejszego państwa na świecie wymaga również sprawności fizycznej i dobrego zdrowia.
Pojawiło się sporo nagrań, gdzie Joe Biden wyglądał, jakby chwilowo kompletnie nie ogarniał, co się dookoła niego dzieje. Spora część z nich była naturalnie przerabiana czy też przesadzana w celu zdyskredytowania jego osoby, lecz wciąż popełniał on również sporo gaf. Tak samo było z tym, że się tak wyrażę, niewłaściwym zachowaniem wobec małych dziewczynek, gdzie Biden dawał im buzi. No cóż, tu też naturalnie pojawiały się oskarżenia w jego kierunku o wiadomej treści. Dla mnie wyglądało to wszystko raczej jak taki cringe'owy dziadek, ale jednak kandydat na prezydenta powinien się z tym powstrzymać. Jak wiemy, pomarańczowy prezydent przegrał wybory i to Joe Biden został wybrany na czterdziestego szóstego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Jego wiceprezydent została Kamala Harris, pierwsza kobieta na tym stanowisku, w dodatku osoba o mocno lewicowych poglądach, stąd pojawiły się pogłoski, że szybko po objęciu stanowiska Biden zrezygnuje ze względu na wiek i stan zdrowia i to Harris przejmie władzę, tak jednak do tej pory się nie stało i myślę, że nie zanosi się na to. Sama prezydentura nie obfitowała specjalnie w memy do momentu rosyjskiej napaści na Ukrainę, kiedy okazało się, że ledwo dreptający dziadzio Biden przypomniał sobie lata młodości i wziął sprawy w swoje ręce, okazując się być na nowo amerykańskim czadem. Z uwagi na stacjonowanie wojsk amerykańskich w Polsce, Joe Biden przyleciał z wizytą do naszego kraju pod koniec marca tego roku, dokładniej do Rzeszowa, żeby odwiedzić żołnierzy. Z miejsca spotkało się to z ogromną ilością memów, zwłaszcza kiedy Joe Biden usiadł między żołnierzami i jadł razem z nimi pizzę, która okazała się być za ostra. Można powiedzieć, że niebo w gębie, piekło w dupie.
Ech. Ech. Ale ostra ta baranina. Chyba po złości przypi***ł sosiwa.
Naprawdę, pizzeria Gusto z Głogowa dostała super reklamę, no i przy okazji wypalili mordę samemu prezydentowi Stanów Zjednoczonych. A wy co sądzicie o obecnym prezydencie? Niestety nie jest nawet w połowie tak memiczny jak Donald Trump, ale myślę, że przez swój talent do wpadek również jest się z czego pośmiać. Życzę mu udanej kadencji do końca i żeby jeszcze nas zaskoczył w fajny sposób. Do widzenia Państwu.
Kurczę, ale ta pizza ładnie pachnie. A ja taki głodny. No nie wytrzymam.